Cześć, witam, Paweł Siwicki. Autoalex. Kolejny samochód z ostatniego też transportu, Opel Corsa. Wersja z 2007 roku z silnikiem Fiata 1.3 Multijet 75-konnym. Samochód generalnie przyjechał do nas, tak jak powiedziałem, niedawno, cały nieuszkodzony. Niemniej jednak wiemy, że były malowane te drzwi. Bez żadnej szpachli, bez niczego, po prostu kiedyś musiały być malowane. Co było? Nie wiem, może jakaś obcierka, żadny próg nie był zahaczony, ani nic takiego. W wersji kolorze, takim fajnym, grafitowym, szarym. Tak to wygląda. O, bagażnik zamknięty. To przejdziemy od razu do środka. Wygląda on tak. Generalnie samochód jest w 100% sprawny. Wyposażeniowo też już nic mu nie brakuje, ponieważ mamy i oryginalne radio, klimatyzację oczywiście sprawną, wielofunkcyjną kierownicę, kurtyny powietrzne, czołowe poduszki, boczne poduszki. No i oczywiście samochód też jest ze wszystkimi książkami. Całe tu jest z serwisówką, ze wszystkim jest. W tej chwili ma 214 tysięcy przebiegu. Jest to diesel, więc jakoś specjalnie wrażenie na nim to nie robi. Komplet dwóch kluczy. Oczywiście klimatyzacja jest sprawna, no i jest to mistrz ekonomii, jakby nie było, ponieważ spalanie na poziomie 5,5 litra po mieście myślę, że zadowoli każdego i czasami przekona kogoś do diesla zamiast jeździć benzyną w gazie. Tym bardziej, że mamy 1.3 diesla, który ma wystarczającą dynamikę do tego, do wyprzedzania, do ruszania z miejsca i tak dalej. Będzie na pewno lepszy niż na przykład 1.4 benzyna z gazem. Sorry, ale będzie lepiej chodził. Niemniej jednak, jeżeli szukaliście takiego samochodu, Aleksandrów Łódzki, Wierzbińska 92. Serdecznie pozdrawiam, do zobaczenia.